Dzień dobry. Witam serdecznie, widzowie. Czy wyspany? Tak, ale trochę nieprzytomny. Biorę sobie tabletkę chyba kofeinową. Muzyka z windy to jest przecież klasyczna muzyka z kolejki w Sinsayu. Aha. Kiedy trening gitary? Przychodzi do mnie nauczyciel yy, we wtorek o osiemnastej trzydzieści. Czy ty we wszystkim, co robisz w życiu, potrzebujesz specjalnego coacha? E, nie, ale piosenka, którą chcę się nauczyć, nie jest łatwa do zagrania. A, a teraz ćwiczę na gitarze. E, cały czas ćwiczę. Pokażę wam, co ćwiczę na gitarze. Przez pół godzinki sobie ćwiczę na przykład coś takiego. <laughs> Albo coś takiego. Jest jeszcze jedna taka technika, którą chciałem się nauczyć na gitarze, ale jest super trudna. Gallop, gallop strumming się nazywa. A pytanie po co? No bo ta technika jest zastosowana w piosence, której się będę uczył. Tam chyba jest kilka sekund tej techniki. No i przy okazji ta technika mocno z- ulepsza twoje umiejętności i jest bardzo efficient ta technika. Ty, patrzcie na to. Nie rozwiązali mojego ticketa. Riot nie wie, co kurwa zrobić ze mną. Zgasiłem ich. Bo Riot dobrze wie, że nie zrobiłem nic złego, ale nie mogą mi zwrócić punktów i nie wiedzą, co mi odpisać. Wyobraźcie sobie, że Fakerowi szczur przegryzł kabel od neta i wywaliło Fakerowi internet. trzydzieści minut i nagle Faker dostaje kurwa bana, nie wiem, na pięć gierek czy coś. Co, uczciwy ban? No nie. Jak nastrój dzisiaj? Jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jaki będzie mój nastrój. Dużo od widzów zależy, czy będzie, będę miał dzisiaj dobry nastrój, czy nie. Ile teraz ważysz, bo wyglądasz na dziewięćdziesiąt kilo, a ty wyglądasz na kogoś, kto dostaje właśnie timeouta. Chodzisz na siłownię, a brzuch masz większy niż przed, a ty wyglądasz jak rozjechany jeż na ulicy. Pierdol się! Ja się nie spasłem! Ja się nie spasłem, chodzę na siłownię. Nie spasłem się, no chodzę na siłownię, no co wy mi piszecie, kurwa, no. Nie, o kurwa. Nie mam już komfortu na tym streamie. Po co sił siłownia, jak żresz dalej syf? Ja wczoraj poznałem na siłowni ziomeczka, który jest gigaczadem i chłop też nie ma diety. I co? Łysoci. Staram się teraz, widzowie, żeby te streamki były, dobra? Na pewno w grudniu będzie dużo więcej streamków. Kurwa, ale napierdala ta nutka. No kurwa, kto tu jeszcze przyjdzie? No ja pierdolę, no!
Cicho wszędzie, głucho wszędzie, kogo jebać, kogoś jebać trzeba wszędzie. Czy to jest przerobiony tekst z, z dziadów? Głucho wszędzie, cicho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Dziady część trzecia. Jak było na randewu? Dobrze było. Dobrze, dobrze. Je, yeah, idiot. dziewięć dwanaście. Karing you fatso. Nie, nie mogę z tymi ludźmi. Chłop kurwa dziewięć dwanaście będzie mi coś pisał. No ja pierdolę, co to za postać jest. No nic, Team Diff. Chłopy biegają, jed... nie wiem, bez wizji po mapie, giną jeden za drugim, no ja nie zabiję sam pięciu typów. Na razie yy, nie wypowiadam się w, te w tematach stronek. Na razie zalecano mi milczenie, widzowie. Po co maksy robiłeś? A, żeby sprawdzić progres mój. I dałem radę trzy razy sześćdziesiąt kilo podnieść. Tydzień temu nie dałem rady podnieść trzy razy sześćdziesiąt kilo, tylko dwa razy. Ja teraz trzy razy podniosłem, więc ty- z tygodnia na tydzień coraz większe serie robię, to znaczy coraz więcej serii. Chodzi o liczbę powtórzeń yy, i wagę też sobie trochę zwiększam. siedemdziesiąt nie jestem w stanie na razie podnieść. Ale sześćdziesiąt kilo to nie jest mój maks. Zrobiłem serię, no trzy powtórzenia. No maksa to się raz podnosi. Myślę, że mój maks na ten moment to myślę, że dam radę podnieść sześćdziesiąt pięć kilo. Na barki nie wiem ile biorę. Ja wszamałbym sobie coś. Czy mam ochotę na coś tajskiego? Dobra, wezmę kurczaka, chociaż no nie jestem jakimś fanem yy, małego cesarza. I pad thaia wezmę. Nie wiem, chłop ma Spirit Visage'a tylko. Chłop kupił Spirit Visage'a i mnie napierdala. Co to ma być w ogóle? Nie no, nie połamie się, nie? Wiem, co robię na siłowni. Wiem, że po prostu sześćdziesiąt kilo dla mnie to nie już jest taka waga, że no się robi dla mnie niebezpiecznie. Jak byłem pierwszy raz na siłowni, to dla mnie sześćdziesiąt kilo, no była taka już waga pora dla mnie. Myślę, że jakbym się rozgrzał lekko, się nie zmęczył i od razu poszedł na płaską, to może z cztery, może nawet pięć razy bym podniósł te sześćdziesiąt. Więc to nie jest jakaś tam maks mój. A czy mam gadać? Ciągle ten sam gadacie. Nie no, szczegółów na pewno nie będę mówić. No byłem na randce i było fajnie. Wypiliśmy sobie czekoladę i zjedliśmy ramenik. Nie no, chwalę. No powiedziałem, że zejdę no, na randkę, ale tak jakby no szczegółów zdradzać nie będę, nie? To znaczy coś tam mogę wam powiedzieć, że na, byliśmy na czekoladzie, na ramenie i tak dalej. Piździło wczoraj. Ja zapłaciłem, jak Simona stawia. No tak zawsze się chyba robi. Chyba normalne. No, ja zaprosiłem, ja wymyśliłem miejsce, gdzie idziemy, no to płacę, proste, nie? Jakbyśmy razem się umówili gdzieś w te miejsce, no to nie, ale jak ja zapraszam, no to płacę, no to to chyba normalne jest. Tak, no ja mówię dziewczynom, jaką mam pracę, no. Kurwa, mam ochotę sobie czasami postreamować bez jakichś kurwa dymów, wkurwiania się na cokolwiek i miło spędzić czas. Nie mam tak nudnego życia, żeby kurwa się wpierdalać w każde gówno z uszami, się pierdolić z tym. Nie naważyłem piwa żadnego. Nie zrobiłem nic złego, stary.
Nie chce mi się żadnej zadymki robić. Nigdy nic nie zgłaszałem, jeśli o to pytasz. Nigdzie. Już wytłumaczyłem, czemu dostałem niższą karę. A twój prawnik nic nie zgłaszał? Prawnika mam od roku, a sprawa ze, ze slotami ma trzy lata. Nie, nie ignoruję. Czemu? Spoko, Dabdas. Ja mam wyjebane, co, co kto o mnie myśli, szczerze. Robię swoje. Po każdym deszczu nadchodzi słońce. Ale też czasami jest tak, że po każdym deszczu nadchodzi błoto, nie?
Wiesz, tak by mi ochota naszła.
Zapytam Krzysia, czy chce duoska.
Dobra, teraz, halo?
No heja, heja.
Ja, heja. Jak u ciebie dywizja?
Eee, wiesz co, wszystkie gry dzisiaj przegrałem. Ale miałem dzisiaj, no, najgorszy, najgorszy team ever.
Czasem jest taki dzień. Ja też nieraz mam tak, że raz wygrywam siedem gier z rzędu, kolejny dzień siedem gier z rzędu wpierdalam. No i co? Jaka?
No, dzi no dzisiaj, dzisiaj osiem gier zagrałem, siedem wjebałem.
Gram tak samo.
No, ale może ty rozjaśnisz mi dzisiaj niebo.
Rozjaśnię pewnie, po to właśnie tu jestem, żeby roz... przegonić te chmury czarne, które nad tobą są.
Tak, nie lubię czarnych chmur.
I trochę słońca.
Wolałbym, wolałbym, żeby było jasno. Nie, Gucio mówił, że nie wierzy, że się rozjebałem.
Ej, właśnie, ja nie rozumiem, o co chodzi z tym rozjebaniem się. Na, na, w, jakim, w jakim kontekście mogłeś się rozjebać? Tak zapytam.
Nie wiem, po prostu. Coś tam Gucio powiedział, dzisiaj coś Rybson mówił i, i do mnie przyszli mnie wyzywać. Da, to ja ci dam dwa łamańce językowe. Wyrewolwerowany rewolwerowiec, powiedz.
Wyrewolwe, wyrewolwerowany rewolwerowiec.
No dobra, to teraz I swallow cum.
Ty tak, ja nie.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Ej, dobra, o co chodzi? Aha, już wiem, o co chodzi. Ty się, jak, jak była ta sprawa z slotami, dostałeś mniejszą karę, bo się niby wyjebałeś na Gucia, że on to robi, ta?
No, tak Rybson mówił, czy coś tam, wiesz, nie mówił, ale wiesz, dał ziarenko, zasiał.
A właśnie, a skąd, znaczy to ziarenko, skąd taki info w ogóle wziął?
Nie mam pojęcia. No ja kiedyś mu...
A mówił? Skąd wie?
Ja, ja, ja mówiłem kiedyś, że dostałem mniejszą po prostu karę i tyle. No, no ja, ja też mniej streamowałem tego, później zacząłem, mniej widzów miałem.
Czy mieliby cię karać?
No i mi powiedzieli, że dostałem mniejszą karę, bo nie zrobiłem takich szkód według nich i po prostu nie dali mi tak dużej kary, no i tyle. No ale Gucio mówił, że nie wierzy, że tego i tak, nie? E, że bym nagadał.
Mi, mi się też wydaje to trochę nie, nieprawdopodobne, żeby tak się stało.
Wiesz, na Leksia też napierdalali, nie? No tak jest internet.
No ale tam były, ale tam były dowody, wiesz, tam były jakieś dowody.
No, ale tu nawet dowodów nie ma, nie? Równie dobrze se może, kurwa, nie wiem, excuse i powiedzieć, że zamordowałem kogoś i kurwa i nic z tym nie zrobię, no. No, no są, jest to pomówienie, nie?
Mocny przykład dałeś, ale tak.
I ile wyciągasz na płaskiej?
Zabawę z Ostatnio robiłem osiemdziesiąt pięć.
Uuu, osiemdziesiąt pięć. A ty ważysz tyle, więcej chyba ważysz niż osiemdziesiąt pięć, nie?
Nie, nawet nie ważę osiemdziesiąt teraz.
To się chcę pochwalić. Ja chodzę od miesiąca ponad na siłkę i wczoraj wycisnąłem mój rekord sześćdziesiąt kilo trzy razy. Jak, jak, jak byłem pierwszy raz na siłowni, ledwo dawałem radę pięćdziesiąt pięć podnieść, ale już tak na czerwoności pod limit.
Spoko.
A wczoraj trzy razy na trzy razy sześćdziesiąt kilo na chillku i to z poprawną techniką. Czasami, czasami się demotywuję, bo wie, bo to trochę...
Waga.
To jest, nie podoba mi się to, ale idę na siłownię, mam słuchawki na uszach, nie? Leci taka epicka muzyka, ja podchodzę do, do, do sztangi, sześćdziesiąt kilo nakładam, podnoszę trzy razy, ja się kurwa czuję jak burnejka, po czym podchodzi jakiś kurwa typ i jedną rękę, wiesz, bierze tą moją sztangę i se wyciska, nie? <laughs> I takie aha, sadek. Jak robię jakieś ćwiczenia i się czuję jak mocarz, a później widzę, że ktoś to robi, wiesz, z zamkniętymi oczami, jedną łapą, to się trochę demotywuję, ale...
No ale to wiesz, to porównujesz się tylko do siebie, a nie do innych.
Tak, tak mi powiedział taki ziomeczek na siłowni, że powinienem do siebie się...
Przede wszystkim.
Nie powinienem się porównywać do nikogo. Nie wiem, ile za Red Bulla płacę.
A co, kupujesz Red Bulla, nie wiesz ile płacisz za niego?
Nie.
Spoko. siedemdziesiąt dwa to ogólnie nie jest tak mało. Coś. Ona ma merkurki, widzu. Nie, nie jakieś peny. W ogóle pena nie ma. Ma zero itemów na pena. Nie no dobra, luda nie.
Nie może sobie zrobić, nic nie chce.
No ja się nie dziwię, że kurwa starsi ludzie narzekają w ogóle na nasz pierdolony rząd. Jak na przykład moja babcia całe życie wykłada na uniwersytecie ekonomicznym i ledwo ma na leki i na mieszkanie, nie? Taką ma kurwa rentę. Tak jakby chodzi o to...
Ja nie wiem jak wygląda akurat.
Chodzi o to, że są dzisiaj takie czasy. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy teraz w tej dobie, no wiecie, internetu, telefony młodych ludzi, kurwa, essy, sigmy i tak dalej. I czy ktoś, powiedzmy, nie wiem, kto ma teraz osiemnaście lat, se myśli, ale ja bym chciał być krawcowym albo krawcową, ale, ale bym ja chciał pracować na rzeźni. Dlatego wydaje mi się, że właśnie takie zawody typu kra- kraft, nie wiem, rzeźnik, takie manualne y, prace, y, no umierają.
Kierowca tira nawet to też jest taki zawód, którego raczej nie chcesz wykonywać.
Nie, kierowca tira, y, kierowcy akurat wydaje mi się, że to jest dość popularne. No na przykład dużo ludzi na Uberze jeździ. Nie mówię, że akurat tirami, ale kierowców wydaje mi się, że jest sporo. No to jak ktoś chce rozwozić produkty po Europie tirem, to zapraszam. Moja mama y, tego ma, ma tego firmę transportową i, i z, y, zatrudnia Polaków i jeżdżą sobie po Europie, dobrze płaci. Te, ale zgadzam się, że nauczyciele powinni dostać kurwa podwyżkę. Ja się nie dziwię, że nauczyciele mają wyjebane w edukację młodzieży. Ja miałem, pamiętam, miałem wychowawczynię, która miała straszne psie pieniądze, a całe życie uczyła w szkole. Podwyżka dla, dla nauczycieli jak najbardziej na plus. Ja, ja, nie, ja nie głosowałem, ale przyrzekam na imię Pana Ojca Boga, na PiS bym nie zagłosował, jakbym poszedł.
Będzie.
Ja nawet nie chcę słuchać słowo Tusk.
A jak będzie dobrym premierem, to co?
Ale żeby był najlepszym, ale ja kocham Morawieckiego.
i naszego Kaczyńskiego, w ogóle wszystkich.
Nie, ale szczerze, teraz Tusk zostanie naszym premierem. Naprawdę ktoś myśli, że on da emeryturę pięć tysięcy? Come on. Ja nawet, ja totalnie się nie znam na polityce, a już wiem, że to jest nierealne do wykonania. To jest tak, jakby powiedzieli, że no nie wiem, pensja będzie teraz minimalna krajowa większa o dwa tysiące i z podatku podatek będzie tylko dziesięć procent. No... Nie. Nie, no właśnie, nie, no tak jakby, jakby podnieść, że wszyscy więcej zarabiają, no to inflacja jeszcze byłaby gorsza w sumie, nie? Wyobraźcie sobie teraz, że każdy Polak dostał milion złotych. Po prostu, każdy, każdy Polak, milion na konto. Ja pierdolę, jestem ciekaw, jakie byłyby ceny. No to, no chleb by dwieście złotych kosztował. Ale my, streamerzy, ciężko pracujemy i pamiętaj, panie Jopcio, że my dostarczamy wam rozrywki w tych szarych, ponurych, ciężkich dla nas wszystkich czasów, inflacji, rządów. Dostarczamy wam rozrywki. Ja tu jestem po to, żebyście wy mieli lepszy humor po ciężkim dniu szkoły, gdzie kurwa nauczycielki was straszą pałami, kurwa, za byle gówno. Wy macie tu się odstresować. Ja na pewno zgadzam się, że nauczyciele powinni więcej zarabiać, bo jak nauczyciel będzie więcej zarabiał, będzie się bardziej starał. Jeśli będzie się bardziej starał, więcej nauczy. Jeśli więcej nauczy, to młodzież będzie bardziej wy... wy... wyedukowana. A nasz kurwa system edukacji to jest kurwa pruski, tak staroświecki, masakra. Szkoła jest U P O. Ja miałem nauczyciela od... Wyobraźcie sobie, że teraz ja będę nauczycielem, jakiego ja miałem od matematyki. Zademonstruję wam, kurwa, moje lekcje matmy. No to otwórzcie na pięćdziesiątej czwartej. Zadanie. Rozwiązujemy na tablicy. Ty, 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 ty. Każdy rozumie? Jakieś pytania? No to kolejne zadanie. I tak przez czterdzieści pięć minut. Potem zadanie domowe. To, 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 to i nara. I wiecie co? W trzeciej liceum, w pierwszym półroczu, zagrożenie u mnie w klasie miały dwadzieścia dwie osoby. I powiem wam tak, mieliśmy jeszcze jednego nauczyciela, taką grubszą blondynkę w szkole, szprycha kurwa, że jak krzywo na nią spojrzałeś, to się bałeś, nie? I tam nie miał nikt zagrożenia, ani jedna kurwa osoba. Ani jedna. I powiem wam, jak dzisiaj sobie pomyślę, to żałuję, że nie byłem, nie uczyłem się z nią i miałem szprychę, która cię dociskała, tylko typa, który miał wyjebane. Chłop chodził w tej samej koszuli, w spodniach i butach codzie- codziennie w tych samych przez trzy lata i miał tak w chuju, że masakra. Ale nie dziwię mu się, nie dziwię mu się. dwa tysiące dwudziesty trzeci nauczyciel wypłata. Ile dostaje nauczyciel? trzy tysiące siedemset złotych. K G W. K G W. I to nawet nie wiem, czy to jest brutto, czy netto. Mało? Kurwa, edukujesz młodzież w naszym kraju i dostajesz za to trzy tysiące sześćset złotych.
Żabka. Średnia pensja w Żabce. trzy tysiące w Żabce. Nauczyciel trzy tysiące sześćset. Nie no, ja nie jestem jakimś znawcą, ministrem edukacji w ogóle, Dalaj Lamą. Nie jestem jakimś super alfą i omegą, ale no nie trzeba mieć wiedzy, żeby no stwierdzić, że no jak nauczyciel dostaje trzy tysiące sześćset złotych miesięcznie, to to jest jakaś kpina. Jak ja bym był nauczycielem i miał trzy tysiące sześćset, to by mi się nie chciało. Szczerze, nie chciałoby mi się. Nauczyciele mogliby mieć od czterech i pół do pięciu tysięcy miesięcznie, według mnie. To, ale to też mnie trochę czasami wkurwia, że na przykład w niedzielę sklepy są zamknięte. Zgadzam się z tym. Czemu oni to wymyślili?
Że gość bierze Siona na mid, to już jest trochę mocno. Tak.
Stary, ja gram na Zeusa. Jak mam wygrać?
A jakby tam w mitologii, kto kontrował Zeusa?
Adam.
Nikt. Kto?
Adam.
Adam?
No.
A to nie pomyliłeś z Jezusem?
A.
Zeus? Zeus to trochę inne uniwersum.
<laughs> Wiem.
<laughs>
<laughs>
Miałeś tak, Bruce, kiedyś, że psikałeś się anty... Y, antyperspirantem, który zostawia jakiś biały proszek, osad po psiknięciu?
No. Mm. Nie, ale kiedyś używałem takiego antyperspirantu, co strasznie śmierdziałem po nim jak stary dziad. Psiknąłem się Old Spice'em i moja, ma i moja mama mi powiedziała, że śmierdzę jak stary dziad i mam go nie używać.
No... A tam mama się, wiesz, mama to się tam zna. A to by się podobał, czy się nie podobał?
Nie no, wydawało mi się, że spoko był nawet. No jednak moja mama to kobieta, tak? Jak mówi mi, że mój dezodorant pachnie jak stary dziad, to chyba ma trochę racji, nie? Tym bardziej, że moja mama też sprzedaje perfumy. A może rzeczywiście śmierdziałem jak stary dziad. No tak jakby, może taki Old Spice ma po prostu zapach, że masz pachnieć jak taki dziad, no bo w końcu nazywa się Old Spice, nie? To coś w tym chyba jest. Nie wiem, no ta Fiora jest kurwa zajebista, no! No nie, ten do- ziomek, kurwa, no dobrze w chuj gra, no denerwuję się. Zostałem zdymany. Nie lubię być kurwa dymany. No kurwa, AIDS dostaje, dostaje raka. Dostaje kurwa kancer na tym. No i ja pierdolę. Krzysiu, bardzo cię przepraszam za tą grę. Możesz mnie zwyzać od szmat.
Nie, no spoko, no też powiem ci tak, wziąłeś Dariusza, nie?
Proszę widzowie, no już mam dość. Chociaż raz napiszcie coś miłego, kurwa. Czy to tak trudno? <laughs> Proszę, no. Nic więcej.
Piszcie mu coś miłego, widzowie.
O, nic więcej, kurwa, nie proszę, no. Do szczania jest, kurwa, ta gra. Do szczania.
Do szczania, do szczania, do szczania. Ja pierdolę.
Jeszcze raz, do czego?
Do szczania.
A, do szczania.
Widzowie, nie zintujemy tego bota. Na słowo harcerza.
A byłeś w harcerstwie?
Byłem przez parę dni, bo mnie kolega zaprosił, chciał mnie wciągnąć, ale mi się nie spodobało. I ten kolega był trochę głupi. No mówili na niego kanafa i on yy, był bardziej upo niż ja jestem teraz i potrafił na przykład wziąć, zjeść yy, chleb od rodziców na śniadanie do buzi, dać to na rękę i wszystkich tym rzucać albo gonić, tym co miał na ręce.
Był. W sensie brał chleb, mielił mordą, wypluwał i rzucał w ludzi.
Tak, no. Ale ja chodziłem do podstawówki na Dębcu, to jest taka dzielnica w Poznaniu, no taka, no dresy, adidasy, abibasy, woda, piwo i menelstwo, nie? I właśnie w tej podstawówce był taki Marcin, co mi wy, wy, wyjebał gonga. Gadałem sobie z taką koleżanką na lekcji W F u na temat siatkówki przy stole ping-pongowym. Sobie z nią gadałem i zaczął schodzić Marcin po schodach tak losowo i podszedł i chciał mi sprzedać lepę, ale nie trafił, więc wyjebał Monice. Ona padła na ziemię, a później mi wyjebał le le lepę i uciekł.
Czekaj, komu wyjebał najpierw? Bo banowałem akurat.
<laughs> Mojej koleżance Monice wyjebał lepę, później wyjebał lepę mi i uciekł po prostu.
What?
I, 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 i z mamą na...
A czemu jej wyjebał?
Nie mam pojęcia. I on ogólnie był dziwny, bo później się go bałem, nie? Nie chciałem, żeby mi dokuczał, więc się tak jakby z nim kolegowałem, bo się go bałem. I mnie raz za...
Kurwa, to taką taktykę obrałeś.
Tak, taką taktykę, no bo bałem się go, nie? No to zaprosił mnie do siebie, żebyśmy w gry pograli, nie? I zgad...
O kurwa, to już brzmi dobrze, no.
I zgadnij, co zrobił. Powiedział babci, że ma wypierdalać po zakupy, a jak schodziła po schodach, to jej napluł na głowę.
Babci?
Tak, swojej, no.
O kurwa, i z takimi ludźmi się zadawałeś.
No bałem się go, nie?
Ale poszedłeś z nim pograć.
No tak, no.
Ze strachu? No to jest dziwne.
Trochę tak, no.
No jakbym się bał kogoś, to bym nie chciał z nim spędzać czasu. Ja wiem, że to jest jakaś logika w tym.
No. No ale chyba do zrozumienia, że tak robiłem, czy nie? No chyba tak, no jak się kogoś boisz.
Nie no, to, to da się zrozumieć, więc ja nie kwestionuję tego, że jest to, jest to jakaś metoda.
Ale ogarnął się chłopak.
Ogarnął. No. Ty go ogarnąłeś może. To był twój boski wpływ.
Nie, nie, no, no jak... Ogarnął się, nie?
Tak?
Ta, ćwiczę M M A.
Wyrósł.
No i ten jeszcze Marcin raz na przykład gonił mnie po szkole i rzucał we mnie mlekiem pyrkiem. Pyrek. W podstawówce ja miałem tak, nie wiem czy wy mieliście, że mieliście mleko. Mogliście mieć za darmo zwykłe, a za dopłatą chyba dwadzieścia złotych miesięcznie mieliście chyba waniliowe albo czekoladowe. I codziennie, codziennie przewodniczący klasy brał skrzynkę mleka dla każdej klasy i rozdawał mleko.
O!
Ja tak miałem w podstawówce. No ja miałem mm, białe mleko.
Te waniliowe. Spoko to było. A co? A w dzisiejszych czasach to się drożdżówek...
I tym mlekiem rzucał was, tak? Mlekiem was po prostu rzucał?
Nie, we mnie.
Właśnie jakbyś się może mu tak zaraz postawił, to może by nabrał respektu.
Wiesz co, bo, bo wiesz, wiesz co, ja, ja mu się raz postawiłem, nie? I on się na początku mnie trochę obawiał, dlatego że miałem przyjaciela Huberta. My byliśmy w czwartej podstawówce, a Hubert był w szóstej, był większy od niego o głowę, no i był silniejszy. No i się ja raz mu postawiłem i go postraszyłem Hubertem, nie? Jak chciał mi dokuczać. To może dlatego później mi dokuczał, no bo później Hubert poszedł do, do gimnazjum, nie?
No.
Może dlatego się na mnie uwziął. No bo on raz do mnie przyszedł, pyskował się do mnie, sadził, a ja, ja tylko ty, bo zaraz mojego zioma zawołam, nie? No, Huberta.
I co? I, a dobra, sorry, dobra, sorry, zapomniałem, że Hubert.
Nie pamiętam, ale zawsze jak go widziałem, to trzymałem się blisko Huberta, nie?
Co on robi? Nie pamiętasz, dawno było. A dziwne, że chłop taki postrach siał i kurwa co, gdzie są jakieś, jakieś, nie wiem, rodzice, jakiś, wiesz, nauczyciel, który zwraca uwagę.
A to dębiec! Czemu mam przestać, widzowie? Historie, które teraz opowiadam, są, widzowie, prawdziwe. No co, kurwa, nie wierzycie mi, że jakiś ziomek mnie gnębił w podstawówce, czy co?
Uwaga, uwaga. Akurat.
Najsmutniejsza dla ciebie rzecz, czynność w podstawówce to czynność? Rzecz? No tak mnie ten ziomek gnębił, to to było dla mnie takie nieprzyjemne.
Ale co mówiłeś w ogóle, nie, mamie o tym i co ona na to?
No na policję poszliśmy.
Spoko? Ta i co na to policja? Nic pewnie.
Nie pamiętam. Byłem dzieckiem. <laughs> A najfajniejszą rzecz, jaką z, po- z podstawówki wspominam, to jak taką świnkę morską szyłem. O, albo pamiętam, jak były lekcje, przy, jak była przyroda. Jak była przyroda, to zawsze się z takim chomikiem bawiłem. Zawsze prosiłem panią od przyrody, czy mogę się z chomikiem pobawić. Mieliśmy takiego chomika w klasie i raz w tygodniu jedna osoba w klasie mogła wziąć tego chomika do domu.
A to był chomik klasowy? Taki trochę?
Tak, chomiczek taki, no. Zawsze się z nim bawiłem i go karmiłem.
Ale, ale to on w sumie z- był przynoszony do szkoły i z, z, później z domu znowu do szkoły?
Nie, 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 ten chomik był w klasie po prostu.
A co się z nim działo, kiedy nie było lekcji? Po prostu byliście po lekcjach.
<laughs> Ej, nie mam pojęcia.
On zostawał sam w klasie?
Ej, szczerze nie wiem. Nie wiem, no tak jakby chyba opiekowała się nim pani od przyrody.
Nie wiem. A ktoś klatkę sprzątał? A.
No tak, pani od przyrody, to był jej chyba chomik. Tak, Krzysiu, ja uciekam, dziękuję za duoski.
A, spoko. Dzięki, dzięki. Trzymaj się.
Dziękuję, że mogłem dzisiaj spędzić z tobą czas. Sprawiłeś, że mój dzień nie wygląda jak gówno, tylko jak żyk. Pa widzowie, dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Pa, pa, miłego wieczoru.